Cześć moi drodzy, z tej strony Kasior i witam was serdecznie w kolejnym Rust Daily. Jak widzicie, budynek się rozpada, ponieważ brakuje mi surowców, a dokładnie high quality metalu. Moi drodzy, w wieczorem wczoraj przydarzyła się tutaj przykra sytuacja, a raczej przydarzyłaby się, jak widzicie, tutaj jest troszkę zmienione, ponieważ dostałem powiadomienie na telefon, że ktoś mnie zabił, a leżałem tutaj. O, tu, na tym trójkącie mniej więcej. No i zaczął się rajd. <laughs> Postanowiłem go bronić. Ktoś się chyba nie spodziewał, że, że będę go bronił. O, takie mamy ładne rzeczy tutaj ukryte. No i wszedłem do gry. Zobaczyłem, że nie żyje. Tutaj nie było ściany. Tam na zewnątrz też nie było ściany, czyli przebili się przez tamtą stronę. No i postanowiłem to jak najszybciej zasklepić. Nie miałem oczywiście drewna, a nie chciałem otwierać bunkra, bo jakbym otworzył bunkier, a oni by wrócili, no to akurat by mieli łatwe dojście do szafy. No i zrobiłem tak, że e, poszedłem do tego domku mojego na wodzie, wziąłem stamtąd drewno, e, z góry jeszcze trochę metalu miałem, postawiłem od razu ścianę i nagle słyszę helkę. Tur, du, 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 du. Podlecieli helką <laughs> i dostałem prawie zawału, bo no myślę, że dziesięć sekund później już by, już by rajdowali dalej, no ale nie zdążyli. Ja zdążyłem wejść sobie na serwer, rozbudować trochę bazę, tutaj ulepszyć, e, co się dało. Jezu, gdzie ja idę? Co ja, co ja robię w ogóle? No i, i baza widzę, że przetrwała, odpuścili sobie chwilę, tu posiedzieli, jeszcze coś porozwalali, porzucali mołotowy i odpuścili. E, więc baza stoi. E, ja mam tutaj trzeciego poziomu, mm, o, pięknie postawiony, trzeciego poziomu e, stół roboczy udało się stworzyć. E, poszedłem z tymi komponentami wszystkimi wczoraj na obóz bandytów, no i udało się szczęśliwie wrócić do domu. Przyniosłem tam tysiąc chyba siedemset skrapa, tysiąc sześćset może. Postawiłem ten stół za tysiąc dwieście pięćdziesiąt i nauczyłem się czegoś, tylko nie pamiętam z czego, chyba amunicji zielonej i czegoś jeszcze. No, nieważne. E, no i tak, musimy szybko iść po high quality metal, bo nam się baza rozpada. Tutaj mam jeszcze sto pięćdziesiąt e, tego skrapa, bo ktoś tutaj kupił. O, zobaczcie. Tu muszę jeszcze jedno piętro wybudować. Ktoś tutaj nam kupił trochę siarki, siedemset siarki kupili, więc bardzo, znaczy siarki, prochu strzelniczego, więc milutko. No ale niestety tylko to kupili, więc nie wiem, czy ja za dużą cenę dałem, czy nie. I tak zmniejszyłem ją ostatnio. No dobra, pójdziemy sobie po siarkę, muszę wziąć tylko kilof. Po to się tu wróciłem. Weźmy sobie kilof. Gdzie ja kilof zostawiłem?
Moje, moje narzędzia to w ogóle zabrali chyba, wiecie, bo tu była skrzyneczka przy drugiego poziomu stole. Pod, pod nim dosłownie. I tam były moje wszystkie materiały typu e, tkanina, tłuszcz i tak dalej. No to jakoś mi tego nie szkoda za bardzo. No ale była też tam siekierka chyba i mój kilof. Tak więc o, zjedzmy może właśnie, bo na tym mi zależało, żeby tu coś chapnąć. Włączyć ognisko. A i nie mam tego misia. Czy tu jest gdzieś misio? Może gdzieś kładłem misia. Nie, nigdzie nie ma misia. Trzeba misia znaleźć i położyć. Okej, to jest nasz, nasza jedna rzecz, którą musimy zrobić. Na razie się uleczę do osiemdziesięciu H P. A jeszcze to drewno miałem tutaj włożyć. Okej. No i pójdę po skały, ale żeby pójść po skały, to ja muszę mieć komponenty. O, właśnie to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zamknij. I do tego w bunkrze mam schowane rury. O proszę, nie, tu nie mam tej siekiery ani kilofa, dobra. Okej. Teraz możemy sobie kilofik stworzyć. No i dobra, pójdziemy po skałki, przetopimy high quality metal i będziemy mogli już wyjść z bazy, bo na razie jest niezabezpieczona kompletnie. W sensie rozpada się. Zobaczmy, ile ona w ogóle przetrwa. Czy ja mam gdzieś tu młotek? Cholera, młotka nawet nie mam, bo tutaj jak najeżdżam na to, to nie widać ile. Musiałbym młotkiem chyba najechać. No dobra, nieistotne. Idziemy i tak po high quality metal, bo bez niego to, to nic tutaj nie zdziałam. Wiecie co? Dupnę sobie jedną strzykawę. O! Słychać... Nie, autobus chciałem powiedzieć. Słychać ten... Cargo, ale niestety już jest daleko. Jakby dopiero tu zaczynało gdzieś płynąć, to byśmy spróbowali. Tak łódki nie mam, więc trzeba by pokombinować. Dobra, idźmy na razie po to high quality metal. A jeszcze wam pokażę. Tutaj tak rozbudowałem bazę, stworzyłem taki tunel aerodynamiczny. Tutaj garażówkę wstawiłem, ulepszyłem trochę bardziej do, do metalu, co się dało. Bo tu teoretycznie jest najprostsze wejście do mojej bazy, do mojego bunkra. Wystarczy tą garażówkę rozwalić i przebić się przez ścianę. Więc to jest dosyć słabe, ale mam problem, bo coś tu się, nie wiem, zbugowało, czy ja bunkier jakoś źle postawiłem, czy coś. Ale nie mogę tu fundamentu postawić. Jakby tu coś blokowało, coś było, nie mam, nie, nie mam pojęcia. Może coś za ścianą stoi? Kurde, nie wiem, no. Ale nie mogę tu kompletnie kwadratowego fundamentu. Nawet trójkątnego nie mogę postawić, nic. Od tej strony się da jeden trójkątny, ale tu w tym obszarze już kompletnie nic. Więc coś mam ewidentnie popsute. Wczoraj jeszcze jak przyszli, rozwalili o ten kawałek, albo ten kawałek bramy mojej, mojego ogrodu, ale oczywiście szybko stworzyłem kolejny i postawiłem. Nic się nie stało. No dobra. Wychodzimy stąd i idziemy po skały. A, jeszcze jedna bardzo miła rzecz od widza, bo jak mnie rajdowali, to akurat było dzisiaj, bo drugi raz chyba próbowali rajdować.
Chociaż nie zaczęli. To mój kochany widz przyszedł i broni, bronił mojej bazy, ale powiedział, że już musi iść, więc mam nadzieję, że mnie nie zrajdowali. No i mnie nie zrajdowali, tak więc dziękuję ci, widzu. E, I to jest tego widza baza. Tak więc raz jeszcze dziękuję. I stworzył nam śpiwór, który nazywa się czekaj, itemy z ludzi co chcie, czyli co chcieli mnie pewnie zrajdować. I tutaj, moi drodzy, w środku, w bunkrze, bo tu jest też bunkier. Tu jeszcze nie zaglądałem, co to jest. Tu też jest baza. Ale nie, wydaje mi się, że to jest to, bo tutaj jest wszędzie high quality metalu. Tak, to będzie to. Na pewno? Czekajcie. Tak, bo tu jest to wejście. Tak, mhm. Tu jest trójkątne. Okej, czyli został sam bunkier. W tym bunkrze zostawił mi skrzyneczki z rzeczami i mój śpiwór tam leży. I później wam to pokażę, ale na razie idziemy na skały. Tu możliwe, że mieszka ten sąsiad, co napisał komentarz, że mieszka obok mnie. Albo w tamtej bazie, chociaż w sumie tych baz tu jest do zajebania, więc... Dobra, a może w tym. <laughs> Nie wiadomo. Powiem wam, że dobrą przykrywką jest postawienie właśnie takiej bazy na, przy samej wodzie. Co tam odjebali za bazę wielką? Ja cię kręcę. To jest ekipa, którą kampiłem troszkę. <laughs> Ja pierniczę. Tam ze trzy osoby albo cztery nawet grają. Nie mam pojęcia. Nieważne, wracając. Eee, fajnie jest postawić taką bazę, bo nikt się nie spodziewa, że ona jest taką główną bazą i nikt nie będzie jej rajdował. Myślą, że wchodzą i tam są łódki, a to możecie mieć skrzynkę z głównym lutem na przykład. I specjalnie nie ulepszać tego e, więcej niż do kamienia, bo czym lepsza baza, czym bardziej ulepszona, tym bardziej kusi, bo pokazuje, że coś macie w środku. Więc taki mój mały gród jest dosyć niepozorny. Tu trochę kamienia, tam trochę metalu. Ten sklep trochę może kusić i to ogrodzenie. Gdyby nie było ogrodzenia, to w ogóle ludzie by się tą bazą pewnie nie interesowali. Chociaż może w drugą stronę to działa. O, tam jest jakaś baza też. Ciekawe. Chciałbym zacząć w ogóle też rajdować, bo mam tą, ten proch strzelniczy i za bardzo nie mam co, co z nim robić. Nigdy mi nie wychodziło to rajdowanie. Jakoś tak nie, nie mogłem się za to zabrać. Trzeba mieć te receptury, na to wszystko craftować. Jak grałem kiedyś na serwerach razy ileś, to, to tam się rajdowało, ale tutaj na tych wanilkach to jakoś to tak, tym bardziej solo nie, nie idzie, no. Tu jest jedna baza gościa, który mnie wyzywał, więc chyba za niego się zabierzemy. Bo mam trochę wybuchowej amunicji. To akurat idealnie na, na te sheet metalowe drzwi. On ma pewnie tutaj swoje, swój główny, swoje główne pomieszczenie, więc myślę, że dwie, trzy pary drzwi i będziemy w środku. Można się za to zabrać. Włączmy sobie piece.
I wrzućmy do skrzynki to, co znalazłem. Nie ma tego dużo, ale naprawdę przeszedłem tu całą tą okolicę dookoła i nic więcej nie było, więc coś, coś tu jest nie tak. No ale nieważne, sześć high quality tak wystarczy na kilka godzin, więc zdążymy sobie pozbierać w jakiś inny sposób. Wezmę ten kilof ze sobą, a teraz zaplanuję, co dalej będziemy robić. A dlaczemuż to to nie działa? Coś tu się z prądem popsuło chyba, co? To ma prąd, to ma prąd, to ma prąd. Wszystko tu ma... A tu mi rurkę zniszczyli dziady. Dlatego to nie idzie. Wszystko jasne, trzeba naprawić. Okej, jeszcze nie zauważyłem, że tutaj było popsute. Rurka, która zabierała z piecy przepalone materiały i szła do skrzyneczki. Tu skrzynka tak ze wszystkim i z niczym. E, niedługo mam zamiar zabrać się za farmę, więc dlatego tu są takie śmiecioki. Chciałem zostawić odpalony czat, żebyście mogli czasem coś napisać podczas odcinka, zobaczyć swój nick, czy przypadkowo, czy cokolwiek. Ale to taka patologia się odstawia, że muszę to wyłączać niestety. No, przykro mi. Dobra, mamy tutaj na cztery godziny prawie, tak więc musimy się jeszcze pofatygować, żeby zdobyć tego high quality więcej. Mm, ale to albo przepalając jakieś komponenty, przerabiając, albo pójdziemy gdzieś indziej na, na zbiór skałek, bo tutaj już no, wszystko z okolicy wyparowało. Tu przynajmniej dookoła. Pójdziemy może tędy, tu jest dużo skał, to powinno być tego dosyć sporo. Ale najpierw, moi drodzy, zabijemy się i pokażę wam, co tutaj nam zostawił kolega. Od ludzi, co chcieli cię zrajdować. Dzień dobry, jesteśmy w bunkrze. Do szafy nie mam dostępu, ale to nieistotne. O, to jest to i uwaga, no to jest skrzyneczka. <laughs> Ciekawe, co? Albo źle zrozumiałem i... Nie, nie, nie źle zrozumiałem. Dobrze, i tu mamy notatkę. Już wam ją czytam, zobaczcie sobie. Nagrywaj dalej, dobrze ci idzie, haha. A te chłopy, co chcieli cię rajdować, mają pod siedem ka godzin. Było ich trzech, ja solo. Mam dziesięć ka godzin i ich wyjebałem. Pierw z oki, a potem już z górki, haha, pozdro. Również pozdrawiam kolego, dziękuję bardzo za obronę bazy. Miło mi. Powinniśmy stworzyć taką osadę i dookoła, ja mieszkam na środku, a dookoła wszędzie wy macie bazy i każdy by się bronił wzajemnie. Tylko tutaj jest limit chyba sześć osób, więc to, to by zostało potraktowane jako yy, niedozwolone, <laughs> czy coś. No powiem wam, że dużo sprzętu i aż nie chciałbym go brać, szczerze mówiąc, bo nie jest zdobyty przeze mnie, ja tak nie lubię, więc kolego, dziękuję bardzo, ale zostawię większość stąd. Wezmę tylko te karty, bo przydadzą mi się do pokazania wam e, tego podwodnego laboratorium, jak wygląda w pełni. E, więc miło mi. I wiertarę, bo nie chcę mi się zapierdalać z tym kilofem, czy zasuwać. E, tak, no i jakby tu high quality metal był, to jeszcze by się przydało, ale tak to nie chcę brać takich temów, bo No bo to psuje rozgrywkę troszkę, tak? Ja się cieszę z każdej zdobytej broni, a tak to troszkę słabo. Stąd mógłbym haku wyjąć. <laughs> Czyli rozwaliłbym to taką amunicją wybuchową i ten, ale nie, mówię, nie... O nie, przecież jak ja stąd wyjdę z tym, to to się wszystko rozwali. A nie będę mógł tego zamknąć, bo nie mam mnie w szafie. Poczekajcie. Dobra, to na razie nie będziemy tego brać. Zostawiam to w spokoju. Kolego, jak yy, będziesz na serwerze, to wejdź tutaj i możesz mnie zawołać albo coś. Ja bym tylko chciał te, te karty. No i tą wiertarkę może. A tak to dziękuję bardzo za, za resztę. Miło mi, ale, ale mówię, to troszkę mi popsuje rozgrywkę i chęć do dalszej gry. <laughs> Tak więc nie widziałem tego. Podziękuję grzecznie i spadam. Dobra, moi drodzy, nie mam innego pomysłu, jak iść po prostu na więcej skałek, tak więc pójdziemy sobie po prostu tędy jakoś, przejdziemy i spróbuję znaleźć więcej skał, może przy okazji natrafi nam się jakaś ciekawa przygoda. Myślałem tutaj o oczyszczalni wody, ale mówię, muszę się skupić teraz na zdobyciu high quality metalu, bo moja baza nie przetrwa. Do samego jej zamknięcia jest, jest potrzeba siedem high quality, ja mam sześć, więc trzeba się za to zabrać. No to ktoś sobie kampił pod bazą nieładnie. Proszę tak nie robić, moi drodzy koledzy. Ja jestem od kampienia z eoką pod bazą. mister A K. No już coś kojarzę twój nick. Tu widzę, że ktoś mieszka, bo baza jest rozbudowywana. To jeszcze tu jest szansa, że to mój widz. Skrzyneczka jakaś? Tylko bramy garażowej ani nic na górze nie ma, to dziwne. Może ktoś tam wszedł do niego. Tu zwykłe drzwi. A tu ściana z high quality. Ciekawe. Dziwne. <laughs> Może tu chciał trójkąt postawić jako honeycomb, ale się nie dało. Chciałbym tego świniaka jakoś przegonić i nie bardzo wiem jak. Bez strzelania. Kurde, i tak nahałasujemy, dobra, nieważne. Shit. Tak, jeszcze na nas biegł. Jakbym z większej odległości do niego strzelił, to by uciekł, a tak to... No nieważne. Zbieramy skałki dalej. Myślałem, że już skończył się event świąteczny, a tu dalej są te domki piernikowe? To dosyć dziwne, wiecie co, wejdziemy tam sobie, bo teraz mam mocną broń. A może jakimś cudem tam high quality metal nam wypadnie z nich? Jestem ciekaw. Może zostały po prostu te, których jeszcze nikt nie zrobił. Dobra, mamy tu. Dobra, załadujmy. Dwa już leżą.
Gdzie się tam chowacie, maluszki? Tu jakieś większe miejsce, bo normalnie były dwa te ciastka. Dwa te ciastka i na tym się kończyło. Osiem amunicji mam, powinno wystarczyć. Wystarczyć. Dobra, tutaj mamy do zebrania. Chyba też wszystkie, co? Paliwo wypadło. To jest ten sam? Czekajcie, jakoś się tak rozpadł? Mocno? Czy mi się wydaje? Nie, no to jest chyba jeden ciastek normalnie. Tak, a tu leży drugi, okej, czyli one w takich dużych częściach są. Dobra, weźmy te prezenty, weźmy to. Czy tu jeszcze łazi chyba, co? O, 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 o. Załaduj śnieżki i ja tam będę wyrzucić na śmietnik swoich wrogów. Nie, nie będziemy się tym bawić. Może to jest nawet mocne, ale już mi się nie chce, szczerze mówiąc. <laughs> Tu mamy jakiś prezencik jeszcze. Ale to naprawdę jest większe miejsce niż wcześniej znajdowałem, ale ładne. Uuu. Okej, całkiem fajne rzeczy. A tu jeszcze coś jest z tej strony, czy już nie? Jeszcze są, patrzcie. Załaduj, kolego. Ty, no dużo ich tutaj. Tych szpulek już nie potrzebuję. Wiem, że może komuś by się przydało to, ale ja już tego na razie nie zbieram. Tu chyba mamy ich jeszcze trzech. O, amunicja się kończy powoli. Mury. Mury się przydadzą, szczerze mówiąc. Eoki wywalimy. E, pięć metalu. To też wywalę, bo to tylko zagraca. Ten kamyczek, bo na razie kamienia nie zbieram. Nie jest mi już za bardzo potrzebny. Sanki. Ciekawe. To jest chyba ten sam jeszcze, tak? Dobra. Kolejny. Ty, do tego to ja się nie spodziewałem, że może być takie długie to. I ja cię kręcę. Te szpulki powinienem zbierać, wiem o tym, ale myślę, że ich już nie przerobię. Na... Chociaż w sumie, dobra, jak będziemy wracać, to zbiorę tamte. Myślałem, że mi braknie miejsca, ale high quality metalu chyba tu nie będzie, wiecie? Coś mi się tak zdaje. No to kamień, kamienia też na razie nie chcę. Mamy dwadzieścia sześć amunicji, nie wiem jak długie to jeszcze będzie. Ale mam nadzieję, że nie za długie. Tego też już nie, kamienia nie, nie, nie. To już w sumie trzy tysiące kamienia było tak po prostu. Dobra, zróbmy sobie Coś mi tu idzie chyba, co? Czy to ciastki słychać? Dupnijmy sobie strzykawkę jedną. Tu niech bandaże będą. Mam dziewiętnaście amunicji, to nie jest zbyt dobra liczba. I tu już nic nie ma? Czy jeszcze jakiś prezent na koniec może? Nie, już tylko zawracamy i tyle. Ale powiem wam, że na start bardzo dobre itemy. Wręcz rewelacyjne. No ale na tym etapie to już tak, tak średnio. Albo jestem taki wybredny po prostu. Kamienia trzy tysiące. Dobra. Tutaj te włóczki miałem podnieść, tak jak powiedziałem. Tu już nic nie ma. A co tu leżało? A, te fragmenty metalu. Też nie chcę. A tu co? A, eoka i amunicję do eoki. Tutaj te włóczki miałem podnieść, tak jak powiedziałem. Tu już nic nie było. Te śnieżki też nie chcę tego. Tego też nie chcę. Przeszukaj, o właśnie. Czyli tutaj też nic i stąd wzięliśmy ten prezent. Dobra. No to tyle, spadamy stąd. No i trzeba się wrócić do bazy, bo nie mam amunicji. I mam pełny plecak, no powiem wam, że grubo, ale dziesięć haków przynieśliśmy, więc jest całkiem dobrze. O, zimno. Dobra, wracamy. Dobra, pod bazą nikt nie kampi. Bardzo dobrze. Już się kolega nauczył, że nie takie rzeczy z kasiorem. Kurde, nie umiem wskoczyć do domu normalnie. Okej. Włączmy sobie nasze światła w domu. I wchodzimy do środeczka. No i dobra, i trzeba przepalić to wszystko teraz. Ty, no nie umiem skakać, popsułem się. E, może zamknę te garażówki tutaj. Jedne i drugie. Jakby ktoś był zainteresowany wejściem tu. Wrzucamy do pieców, co trzeba. Okej, to już się ładnie tam poprzerzuca. Chciałbym dropa jeszcze mieć. W sensie dropa, e, ten kwadracik taki na ścianę, że można z zewnątrz wrzucać przedmioty. Bym go, bym go ustawił i byście mogli mi robić prezenty. Ja byłbym bardzo szczęśliwy. To jest chyba dobra opcja, co? Ulepsz. Ulepsz. O, rozpakujmy sobie taki duży prezent. Okej. Dzięki. <laughs> Okej. No to, yy, moi drodzy, misja wykonana. Przynieśliśmy dużo skrapa. Kurwa, jestem w szoku teraz. Jestem teraz w szoku, naprawdę.
I ja cię kręcę. Dobra, moi drodzy, w kolejnym odcinku zrobimy farmę e, roślinek, bo tutaj zbieram i zbieram tak... O. To, o, to, to. Zbieram, no i przydałoby się chyba z tego coś zrobić, prawda? Tak samo klota sobie, klofa, tkaninę sobie posadzimy, spróbuję, zobaczymy, jak działa to wszystko, wiecie, że, bo można tu stworzyć taką idealną roślinę, którą potem rozsadzamy dalej, czyli wiecie, bierzemy kawałeczek i przesadzamy dalej i rośnie nam ta idealna, że daje najwięcej klofa. Tkaniny, mówmy po polsku. Więc spróbujemy zrobić taką e, marihuanę, konopię. Spróbujemy taką idealną konopię zrobić. Spróbujemy też zrobić herbatki tutaj do, do mieszania. I spróbujemy również zrobić ziemniaka. O, ziemniak tu jest. Miałem też nasiono dyni gdzieś, ale chyba przepadło. Bo dynia daje najwięcej H P. I chciałbym się tym leczyć. No i dobra. Tak więc tym spróbuję się zająć w kolejnym odcinku. Nic nie obiecuję, ale mam nadzieję, że się uda. To trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Już jutro. Hej!